W ramach Tarnobrzeskich Dni Seniora na placu Bartosza Głowackiego każdy mógł przyłączyć się do wspólnego śpiewania. Młodsi i starsi razem wykonali piosenkę „Bo Tarnobrzeg to jednak Tarnobrzeg”. Na pomysł wspólnego śpiewania wpadła Justyna Uchańska, chcąc tym samym powspominać dawne czasy świetności Tarnobrzega, starszym mieszkańcom Tarnobrzega przypomnieć znaną melodię, z kolei młodym pokazać kawałek tarnobrzeskiej kultury.
Pomysł się zrodził ze śpiewania w Sandomierzu z Magdą Umer, piosenki jeszcze w Zielone Gramy i pomyślałam, jak zwykle pomyślałam sobie, że dlaczego w Tarnobrzegu nie moglibyśmy czegoś takiego zrobić. Magdy Umer może na razie nie zaprosimy, Festiwalu Filmów Niezwykłych nie mamy, ale mamy świetną piosenkę i dlaczego by nie zaśpiewać jej wspólnie. Dla jednych pokazać, że taka piosenka była, innym przypomnieć dawne czasy, troszkę wspomnieć klimat tego Tarnobrzega, siarkowego Tarnobrzega. No i tak to się zrodziło.
Piosenka powstała dla tarnobrzeskiego kabaretu Kaktusik. Muzykę do niej napisał Kazimierz Chlebowski, a w sobotnie popołudnie zaintonowała ją Natalia Ciecierska.
Spakowałeś już walizy, już masz wizy i dewizy i przed sobą miast masz różnych sto. Jednak w tej podróży trakcie coś ich ciągnie, ciągnie w spakcie, łazisz, patrzysz i coś to nie to. Bo Tarnobrzeg to jednak Tarnobrzeg. Nic takiego nie ma w żadnym kraju, bo Tarnobrzeg to jednak Tarnobrzeg, jedynego coś w swoim rodzaju. Inni chwalą Paryże lub Rzymy, imponują im wciąż miasta te, a my mimo wszystko wolimy miasto swe, miasto swe, bo Tarnobrzeg to jednak Tarnobrzeg. Co tu gadać, tak jest. Nasza radość, nasze zdrowie, nasze wieczne oczko w głowie, nasze wszystko, co chcesz.
Chcieliśmy to zrobić tak, żeby to fajnie wyglądało, więc zwrotki śpiewa Natalia, ponieważ tekst zwrotek jest dość taki trudny i są zbitki słowne, więc dobrze by było, żeby to śpiewała jedna osoba, a my wszyscy włączamy się do refrenu.
Każdy, kto zechciał spotkać się z historią i zanucić niepisany hymn Tarnobrzega, otrzymał oczywiście tekst piosenki. Z nim było już znacznie łatwiej.
Były w dziejach naszych liczne grody stare, historyczne, co w nich Mieszko żył i Piast. Czemu dzisiaj po milenium właśnie z tego tu proscenium nie głosimy chwały tamtych miast? To jednak Tarnobrzeg. Nic takiego nie ma w żadnym kraju, bo Tarnobrzeg to jednak Tarnobrzeg, jedynego coś w swoim rodzaju. Inni chwalą Paryże lub Rzymy, imponują im wciąż miasta te. A my mimo wszystko wolimy miasto swe, miasto swe, bo Tarnobrzeg to jednak Tarnobrzeg. Co tu gadać, tak jest. Nasza radość, nasze zdrowie, nasze wieczne oczko w głowie, nasze wszystko, co chcesz.